Czy zastanawiali się Państwo, dlaczego Donald Tusk akurat teraz zasiadł do tej michy?
Niezły ten żurek, co?
Odpowiedź na to pytanie łączy się z innym pytaniem bardzo często padającym z Państwa strony w komentarzach pod moimi filmami. Kiedy wreszcie skończą się te nieudolne rządy? Dlaczego prezydent Karol Nawrocki nie reaguje na uśmiercanie polskiego rolnictwa? Pamiętamy wszyscy, jak plantatorzy papryki czy cebuli musieli rozdawać swoje plony, ponieważ nikt z przetwórców nie chciał ich nabyć, a rząd pozostawał wobec tej sytuacji i pozostaje cały czas kompletnie bierny. Padają z Państwa strony pytania, dlaczego prezydent akceptuje niszczenie polskiego ładu prawno-ustrojowego chociażby przez Żurka i jest absolutnie nieaktywny w sytuacji, gdy rząd wykańcza firmy do niedawna będące wizytówkami polskiej gospodarki i przynoszące krociowe zyski, a teraz tonące w długach, takie jak chociażby P K P Cargo czy Jastrzębska Spółka Węglowa. Otóż Donald Tusk i jego ekipa wcale nie odkryli właśnie żadnych nieznanych przez ostatnie dwa lata dowodów rzekomych przestępstw, jakich mieli się dopuścić Zbigniew Ziobro, Michał Woś czy inni przedstawiciele pisowskiej władzy. Premier dokonuje typowej ucieczki do przodu właśnie dlatego, że prezydent Karol Nawrocki na ostro i na poważnie wkracza do gry. W tym odcinku zobaczą Państwo, jakie są plany prezydenta. Padną również konkretne okoliczności prawno-ustrojowe i data potencjalnego pozbawienia Tuska władzy, jeżeli plan prezydenta wypali. Będą bardzo wyraziste cytaty z Karola Nawrockiego, szefa jego kancelarii i niedoszłego szefa jego kancelarii. Tomasz Gdula, serdecznie zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Od samego początku jedną z największych trosk prezydenta Karola Nawrockiego jest stan finansów państwa, dewastowanych rozmyślnie przez ekipę Donalda Tuska. Tutaj kilkakrotnie już Państwo słyszeli z moich ust, że w budżecie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok zapisany jest plan zadłużania Polski na miliard dwieście milionów złotych każdego dnia, to znaczy na trzy tony czystego złota. Po roku zatem będziemy zadłużeni na grubo ponad tysiąc ton złota, a przypomnę, że prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński wielkim wysiłkiem zgromadził dla Polski pięćset dwanaście ton tego kruszcu, co stanowi jedną z największych państwowych rezerw złota na świecie.
Jednak niech o skali nieudacznictwa i niekompetencji aktualnego rządu i jego ministra finansów Andrzeja Domańskiego przekona Państwa ta porażająca informacja wyciągnięta z budżetu państwa przez szefa Kancelarii Prezydenta, ministra Zbigniewa Boguckiego, który w radiowym wywiadzie podkreślił, iż na przyszły rok rząd zaplanował wzrost gospodarczy o trzy i pół procent.
Ale uwaga, dochody z V A T u o blisko dziewięć miliardów mniejsze. Jak to możliwe? Że mamy mieć w przyszłym roku jeszcze wzrost gospodarczy?
trzy i pół procent.
trzy i pół procent planuje pan minister Domański, ale jednocześnie planuje, że dochody z V A T u będą o prawie dziewięć miliardów mniejsze niż w tym roku, kiedy no, mamy mniejszą gospodarkę, mniejszy wzrost gospodarczy. Pytanie do ekspertów Platformy, do pana Domańskiego, a przede wszystkim do premiera Tuska, gdzie są te pieniądze?
Dodając oczywistą informację, że rząd nie planuje żadnych obniżek podatku V A T, musimy dojść do wniosku, że po raz kolejny na wielką skalę rozkręcają się karuzele vatowskie. Powiedzmy jeszcze jedną rzecz. Dlaczego deficyt państwa ma być tak potężny, ma sięgnąć być może nawet czterystu miliardów złotych, a już w tym roku wyniesie dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów? Wiele wskazuje, że powodem jest fakt, iż utrzymujemy jako polscy podatnicy de facto dwa państwa i dwa narody. Nasz oraz ten sąsiedni ze wschodu. Nie ma innej możliwości, ponieważ zadłużanie państwa samo w sobie nie jest niczym złym. Może służyć koniunkturze gospodarczej, nakręcaniu tej koniunktury, ale w Polsce nie widzimy żadnych wielkich inwestycji, w Polsce nie widzimy żadnych działań prorozwojowych, a jednak dług cały czas rośnie. Moglibyśmy jeszcze długo diagnozować sytuację Polski, wskazując, jak niszczycielskie są efekty rządów Donalda Tuska. Co planuje w związku z tym prezydent Karol Nawrocki i czy rzeczywiście jest bierny, tak jak wielu z Państwa mu to zarzuca? Wręcz przeciwnie, premier i jego ekipa mają świadomość, że Karol Nawrocki pracuje bardzo intensywnie, a apogeum jego aktywności w pierwszym etapie prezydentury właśnie się rozpoczyna. To, co już w tej chwili spędza premierowi sen z powiek, to seria prezydenckich wet wobec ustaw, które zostały uchwalone przez Sejm bądź będą uchwalone w najbliższym czasie. Wszyscy możemy zakładać, że prezydent zawetuje tę nieszczęsną ustawę, która zakazuje hodowli zwierząt futerkowych. Jest to bowiem jawny gwałt na wolności gospodarczej. Pomijam już, że to byłaby kolejna zbrodnia dokonana pod rządami Donalda Tuska i tym razem przy współudziale Karola Nawrockiego na istotnej branży, w której Polska jest jednym z europejskich potentatów. Możemy jednak zakładać, że prezydent nie podpisze tej awanturniczej ustawy.
Ale to dopiero początek kłopotów rządu, jako że wiemy już doskonale, iż żadne próby podwyżek podatków, nad którymi aktualnie w ramach ustaw okołobudżetowych pracuje Sejm, także nie mają szans na poparcie prezydenta. Karol Nawrocki mówił o tym otwarcie podczas sierpniowej Rady Gabinetowej.
Mam nadzieję, że pan prezydent podejmie jednak rozsądną decyzję i nie zawetuje tego pakietu, pakietu ustaw.
Słyszę także, drodzy Państwo, o propozycjach podwyżek sześciu podatków przygotowanych przez rząd. Ja uznaję konsekwentnie, że rozkładanie tych zobowiązań na kolejne grupy społeczne, podwyższanie danin, podwyższanie podatków jest rzeczą, której nie zamierzam akceptować jako prezydent Polski.
Nie będę Państwu teraz wyliczał całej długiej serii ustaw, które prezydent bądź zawetuje w najbliższych dniach, bądź planuje zawetować, jeśli wyjdą z Sejmu w zapowiadanym kształcie. Będziemy o tym na bieżąco sobie tutaj rozmawiali w kolejnych wydaniach programu Polskość to normalność. Na chwilę obecną podkreślmy najważniejszą informację. Karol Nawrocki zamierza zmieść z powierzchni ziemi wszelkie niszczycielskie dla polskiego ładu prawnoustrojowego, dla polskiego ładu społecznego i dla polskiej gospodarki projekty rządu Tuska. Nie dopuści do ich wejścia w życie. Będzie również bardzo ostra rozgrywka z ministrem sprawiedliwości Waldemarem Żurkiem, która de facto już się rozpoczęła, o czym kilka dni temu poinformował cytowany już minister Zbigniew Bogucki.
Został złożony wniosek pana prezydenta do Trybunału Konstytucyjnego dotyczący rozporządzenia regulaminu urzędowania sądów powszechnych. To jest ten akt, który wydał pan minister Żurek, w którym no, w sposób absolutnie bezprawny próbuje poprzez rozporządzenie zmieniać ustawę. Myślę, że to adepci prawa na pierwszym, drugim roku studiów wiedzą, że jest to absolutnie niemożliwe, tym bardziej wie to były sędzia, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, a mimo to działa w taki sposób.
Skoro jednak rząd prowadzi tak niszczycielską działalność, to pytają Państwo, dlaczego prezydent nie odwoła Donalda Tuska i jego ekipy. Tutaj musimy zerknąć do Konstytucji, jako że ona w bardzo jednoznacznych zapisach przedstawia okoliczności, w których możliwe jest zdymisjonowanie rządu. Mówi o tym artykuł sto pięćdziesiąty ósmy Konstytucji, z którego jasno wynika, że rząd może być odwołany tylko w głosowaniu, w którym jednocześnie powołany zostanie nowy premier, a więc musi zostać zawiązana koalicja rządowa, która będzie alternatywą dla aktualnej większości. I prezydent nad tego rodzaju rozwiązaniem parlamentarnym pracuje. Temu między innymi służyło spotkanie ze Sławomirem Mentzenem, które miało miejsce kilka dni temu. Chodziło o schłodzenie temperatury politycznego konfliktu na linii Nowa Nadzieja, czyli partia Sławomira Mentzena, Prawo i Sprawiedliwość. Bez tego bowiem nie ma najmniejszej możliwości zbudowania alternatywnej większości parlamentarnej.
Prezydent, jak wiem, rozmawia z przedstawicielami zarówno Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jak i Polskiego Stronnictwa Ludowego, by z ich pomocą zbudować taką alternatywną większość. Ale najważniejsze jest to, że w tej chwili Sejm pracuje nad przyszłorocznym budżetem, a prezydent Nawrocki pracuje nad posłami Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L-u, by przynajmniej część z nich nie podnosiła ręki za tym niszczycielskim dla kraju projektem. Projektem, który został przesłany do parlamentu przez rząd dwudziestego szóstego września. To bardzo ważna data, gdyż od tej chwili zaczyna biec czteromiesięczny termin, w którym parlament musi przedłożyć głowie państwa uchwalony plan dochodów i wydatków na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Dlatego konkretnym dniem, w którym katastrofalna dla Polski misja rządu Donalda Tuska może dobiec końca, jest dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jeżeli do tego dnia budżet państwa nie zostanie uchwalony, prezydent Karol Nawrocki zyska konstytucyjną możliwość rozwiązania Sejmu, co wynika z artykułu dwieście dwudziestego piątego Konstytucji. Czy jednak my, polscy patrioci, możemy jakoś wspomóc działania prezydenta zmierzające do przekonania części parlamentarzystów aktualnej koalicji, by nie podnosili ręki za budżetem? Myślę, że w tym kontekście bardzo ważna jest wypowiedź profesora Przemysława Czarnka z jednego z ostatnich spotkań z wyborcami. Posłuchajcie Państwo, bo to niezwykle mocne i mądre słowa.
Za naszych czasów Wcisło latała z kitką, pal sześć tą kitkę. Latała pod Bogdankę w czasach, kiedy Bogdanka przynosiła siedemset milionów złotych zysku i więcej, i więcej, i więcej. Ale to złodzieje wtedy rządzili Bogdanką, nie? I ludzie uwierzyli, bo i pół Bogdanki zagłosowało przeciwko tym złodziejom, którzy tak zarządzali Bogdanką. Gdzie są dzisiaj ci ludzie, którzy pracują w Bogdance, a Bogdanka leży? sto trzydzieści cztery miliony złotych tylko za trzeci kwartał. Jakbyście zrobili dobry sondaż w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, która zatrudnia ponad trzydzieści tysięcy ludzi tylko spółka, jest monopolistą w Europie, jeśli chodzi o wydobycie węgla koksującego, to większość z nich zagłosowała przeciwko nam w czasach, kiedy spółka przynosiła miliard i siedem i pół miliarda złotych zysku rocznie, ale złodzieje nią zarządzali. Dzisiaj fachowcy nią rządzą i przyniosła straty tylko za półrocze dwa miliardy złotych. Gdzie się naród, kiedy się naród obudzi do cholery ciężkiej i pogoni tych ludzi?
Nasza aktywność będzie też potrzebna być może, aby umożliwić w ogóle funkcjonowanie kancelarii prezydenta, bo jeżeli Donald Tusk zdoła skonsolidować koalicję i budżet będzie uchwalony, To możliwe, że znajdą się w nim wobec bardzo zdecydowanych działań prezydenta zapisy, które pozbawiają jego kancelarię środków na funkcjonowanie. Znamy Donalda Tuska z tego rodzaju zagrywek. Już w tym roku nie zostały uchwalone pieniądze na funkcjonowanie wymienionych w konstytucji organów państwa, takich jak Trybunał Konstytucyjny, Krajowa Rada Sądownictwa czy Sąd Najwyższy. To skandal i złamanie prawa, za które z całą pewnością ekipa Tuska będzie musiała w przyszłości odpowiedzieć. Ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku takie rozwiązanie planowane jest również wobec prezydenta Nawrockiego. A to oznacza, że być może będziemy się musieli zrzucić na kancelarię prezydenta, żeby Karol Nawrocki i jego aparat urzędniczy w ogóle mogli funkcjonować. Tak wyglądają ramy konstytucyjne działań prezydenta, który wetami będzie wytrącał z ręki argumenty i dewastatorskie plany rządu Donalda Tuska. Z drugiej strony budżet państwa to ustawa newralgiczna i najważniejsza, raz do roku przyjmowana przez Sejm. Prezydent nie ma możliwości jej zawetowania, podkreślmy to. Może jedynie wysłać ją do Trybunału Konstytucyjnego. Ale rozwiązanie Sejmu możliwe jest tylko wtedy, gdy ustawa budżetowa nie zostanie uchwalona w terminie czterech miesięcy od jej przesłania do Sejmu. Wtedy również prezydent nie musi rozpisywać wyborów, bo być może złożony zostanie wniosek o wotum nieufności dla rządu wraz z nazwiskiem nowego premiera i wówczas zmieni się większość parlamentarna. Takie są możliwości, a wszystko rozstrzygnie się do dwudziestego szóstego stycznia. Będę Państwa oczywiście bardzo szczegółowo informował o wszelkich działaniach prezydenta i niewątpliwych kontrakcjach Donalda Tuska oraz jego ekipy. Bardzo proszę o komentarze. Czy uważacie, że działania prezydenta mogą przynieść pożądany efekt w postaci nieuchwalenia budżetu i rozpisania przedterminowych wyborów, bądź też być może w postaci zbudowania w ramach aktualnego Sejmu nowej większości parlamentarnej, która powoła tak zwany techniczny rząd, mający za zadanie doprowadzić Polskę do wcześniejszych wyborów parlamentarnych? Czy może jednak Donald Tusk, powodowany strachem, który towarzyszy przede wszystkim podległym mu urzędnikom, strachem wynikającym z odpowiedzialności za to wszystko, czego dopuścili się na przestrzeni minionych niemal dwóch lat, spowoduje konsolidację i w związku z tym ekipa rządowa przetrwa do wyborów w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, niezależnie od starań prezydenta? Dajcie znać w komentarzach, proszę o kciuki w górę, jak podkreślam w każdym odcinku na jego zwieńczenie, to bardzo dobrze robi naszym zasięgom. Dziękuję za spotkanie, życzę błogosławionej niedzieli. Do zobaczenia.